Dzień dobry, Jolanta Falana i Metoda Ruchów Artykulacyjnych. Drodzy Państwo, dzisiaj powiem troszeczkę o diagnozie rozwojowej dziecka. Diagnozie, z którą bardzo często ludzie mają złe doświadczenia i często rodzice po usłyszeniu diagnozy czują się urażeni i nie bardzo są w stanie tę diagnozę zaakceptować. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że słyszą nie tylko o mocnych stronach swojego dziecka, ale też i o różnego rodzaju problemach i trudnościach, które podczas diagnozy zostały wychwycone. Właśnie po to rodzice do nas przychodzą, aby usłyszeć prawdę. Ja jestem terapeutą, który mówi prawdę, bo uważam, że tylko w oparciu o prawdę jesteśmy w stanie zmienić rzeczywistość. I kiedy diagnozujemy dziecko, to nie wystawiamy mu laurki ani nie koncentrujemy się na wielkich pochwałach, bo nie jest to celem diagnozy. Celem jest powiedzenie, jak jest naprawdę, a nie jakie dziecko jest cudowne, bo zapewne cudowne jest. Jest cudowne jako w ogóle istnienie, ale też jest cudowne dla każdego rodzica i każdy rodzic przecież wie to najlepiej i my nie musimy tego rodzicowi powtarzać. Diagnoza ma zupełnie inne znaczenie. Ma za zadanie wychwycić problemy, które wymagają korekty, aby można było los dziecka zmienić. I tylko konfrontacja z prawdą daje szansę na zmianę. Tylko widząc, gdzie są trudności, można zaplanować skuteczną terapię. Z mojego doświadczenia wynika, że im mniejszy rozmiar uszkodzenia, tym trudniejsze jest wychwycenie problemów rozwojowych, czyli diagnoza jest trudniejsza. I to już, moi drodzy Państwo, wynika, wymaga, nie wynika, tylko wymaga bardzo dużej umiejętności diagnostycznej. Tylko działając na podstawie rzetelnej diagnozy można realnie pomóc. I diagnoza to nie jest ani ocena dziecka czy rodzica, jest to po prostu mapa drogowa do wsparcia i terapii. Jeśli taką mapę posiadamy, jesteśmy w stanie dobrze ułożyć program terapeutyczny i wspólnie z rodzicami czy opiekunami możemy los dziecka zmieniać. Oczywiście pracując, zapisując w mózgu dziecka informacje, których natura poskąpiła.
Im szybciej rodzice przyjmą informację o swoim dziecku, im szybciej dziecko otrzyma pomoc, tym będą większe szanse na całkowite wyprowadzenie dziecka. O prowadzonych przez nas działaniach diagnostycznych i metodzie ruchów artykulacyjnych znajdziecie Państwo informacje na naszej stronie w w w kropka wczesna pomoc dziecku kropka p l oraz nagrywamy też filmy, które potem emitujemy na naszym kanale na YouTubie M R A Jolanty Falany. Dziękuję bardzo.